I witam was ponownie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Far Cry.
Far side of the island. It's important I don't compromise my cover, so you'll have to secure the area first.
Jesteśmy w kolejnej misji.
Right.
Wyjmijmy sobie naszą fajną broń. Dajmy na pojedyncze strzelanie. I przydziurawmy. Ty, co ty tam? Odejdźcie od tego, bo...
Mother of...
<laughs> Dostał w łeb pobieg w diabła.
Who's that?
<laughs> To jest zabawne, jakoś tak nie wiedzą, kto w nich strzela i tak się rozglądają jak idioci. O. Tak, <laughs> chowaj się. <laughs> Nikt cię nie trafi pewnie. O kurde, skubany. Hmm. Rąbany się wycwanił. Tam się schował. Dobra, patrzcie na to teraz. Hop. Się zdziwi. Ty, granat spadł na sam dół. Widzicie, z tej broni, żeby kogoś zabić, trzeba dwa razy w łeb go trafić. Raz nie wystarczy. Mam pancerz. Śmiło. Czekajcie, zepchnijmy. Jeżeli zepchniemy te beczki, jeżeli na ich drodze ktoś będzie, na pewno tego nie przeżyje. O, właśnie o tym mówię.
The mercs sometimes use hang gliders to get around the island.
Kogoś przejechała.
You do know how to fly a glider, don't you?
Ten dostał w główkę.
No, but I learn real fast when people aren't shooting at me.
Żeby to tylko raz było. Dobrze, bierzemy teraz to i lecimy. O, beczka. To jest paralotnia taka jakby. Plum. Dobrze, to lecimy. Mhm. Lecim na Szczecin. No kurde.
The communication network is down.
Mam złe przeczucia.
It'll take hours for them to restore their systems to normal.
Ale jak dolecę na to, na tą górkę fajną, będę miał bardzo ładnie ten helikopter wystawiony.
Until they do, you should be able to move around much more easily. I'm on a tight beam to you, so our communication will remain
Ale chyba nie dolecę. Dawaj, Jack, potrafisz. Paralotnio potrafisz, potrafisz. Tak, tak jest. Udało się. Świetnie. Mm, kocham tą paralotnię. Teraz trzeba rozwalić ten helikopter. Aha, bo on poleciał tam. On nas nie widział chyba jeszcze. Ale już to zrobił. I nas zobaczył i jest chyba troszkę poddenerwowany. Ale gość nas nie widzi. Hop, hop, hop. Skubany. Chcę latać jak popieprzony. Może nawet cię bezboleśnie zdejmę.
Wystarczy zwiesić obsługę. O, właśnie, tak jak teraz. I na dole będzie se... O, o leci. Diabła. Dobra. Teraz trzeba skoczyć. I... Ale tak skoczyć, aby to przeżyć. Właśnie, może być nawet tak. Okej, płynie łódka. I szybko musimy się władować do tej łódki. Byle jak najszybciej. Jaj, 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 jaj. Dobra. W każdym razie. Proszę ja ciebie. Tu masz broń, tu masz broń. Nic poza tym. Ale bida. Bida w kraju. Bida z nędzą. Dobra. Odjazd. To we mnie strzeli. Ja wiem, że on wysadził tam trzech gości. Się dla nich dobrze nie skończy. Szczególnie dla tego pana. I dla jego kumpli też. Gdzie jeszcze jeden? Wiem, że tu był jeszcze jeden. Mm. O, zobaczył nas właśnie. Cholera, helikopter. Kolejny ten samolot taki ala helikopter leci. Ten transporter taki. Fraps. Zaraz będzie safe, spokojnie. Nie laguj mi się. No. Dziwne, bo nikogo tu nie ma. Ale mnie ktoś widzi. Jak gość widzi mnie z góry, to ma niewyobrażalnie dobry wzrok, ale... Gratuluję mu tego. Ten góry... No, pewnie on mnie widzi. Tak więc nie ma większego sensu. Podpływam, podpłyniemy sobie tam. No i... Tutaj pięknie podpłyniemy sobie na tą plażę. Mm. Zatrzymujemy się. Stój! O, pięknie. Idziemy coraz tutaj dalej sobie teraz. Tutaj pójdziemy. O, widzicie? Na czerwono. Czyli jednak ten gościu w działku stacjonarnym nas zobaczył, no bo... Po prostu masakra. A i ostat... przed chwilą, znaczy wcześniej, udało mi się to robić wręcz pięknie, a teraz, kurde, jak grałem pierwszy raz, to udało mi się to praktycznie bezbłędnie. Teraz, cholera, w łeb dostaniesz. No namierz jeszcze raz, co, już nie masz jaj? A ty kurde, chroń cię to cholerne działko. No wychyl. Już cię nie, nie ochroniło cię zbyt długo.
D. Dostałem. Tam jest. Szlak by to... O, pięknie dostał. Dobra, widzę cię. Ale chować się nie musiałeś, tak? No, dziękuję. No wychyl się jeszcze raz. Okej, Jeezy. Dziękuję. Bierzmy tutaj, co do nas należy. To się przyda. Okej, idziemy dalej. Kontynuujemy naszą podróż. Tu będzie gdzieś safe, jak dobrze pamiętam. Tak, tu będzie Saigon. Tak, tu się będzie działo. To mogę się zatrzymać na dłuższy czas. Znaczy, wiecie, zablokować. No bo tu naprawdę będzie się działo. Oj, będzie, będzie. Tam widzimy snajpera już u góry. Tutaj zaraz powinna nam... O.
I'm just saying, that's all.
Tu jest i snajper, i zwykły gościu. Najlepiej ściągnąć snajpera. Tylko będzie z tym dość łatwo. Ale... Spójrzmy. Teraz trzeba zobaczyć, który to jest snajper. Snajper to jest ten, ale... O, dostał snajper i dostał ten. Pięknie. Weźmy, co tutaj jest. I zniszczmy to. Mogliśmy to zrobić z M cztery, bo tam była amunicja do niej. Nie pomyślałem, wybaczcie. No ale... Tak dość oszczędnie żyjemy z tą amunicją, powiem szczerze. Okej. Stąd możemy ściągnąć tamtego snajpera. Widzicie? Stoi tutaj. A, ładnie dostał. O, widzicie? I go do gościa strzelają. Z myślą, że tam coś jest. Będą tam strzelać przez jakiś czas. O, zobaczcie, widzicie? To jest właśnie... Ta inteligencja przeciwników nie jest taka, że zabijemy tego gościa jak w większości gier. Zaraz wszyscy, wszyscy wiedzą, że my jesteśmy tutaj, prawda? I wszyscy do nas strzelają, nieważne czy nas widzą, czy nie. A tu jest odwrotnie właśnie. Tutaj ta inteligencja jest dość... A niech się. Wezwali helikopter. Ale lepiej teraz niż później, bo później byśmy byli ogółem w nieciekawym miejscu i... Helikopter by nam tylko... Złaź z tej drabiny! Nam tylko przeszkadzał. To tak będziemy mogli go być może ładnie ściągnąć. Ała! Szlak by ciebie.
Ajajaj. Wiedziałem, że mnie zabije, bo po prostu... O, to było niefajne. Nie wyszło mi to. Nie, tego snajpera na razie... Znaczy nie, chcę go zabić, tego snajpera, ale zrobić to tak, żeby ten helikopter... Żeby rozwalić też ten helikopter. Nie będzie to najciekawsze, najłatwiejsze. Przede wszystkim. Ale... Czekajcie. Dojdziemy tam. O, drzewo się zablokowaliśmy. Okej, mam pojedyncze strzały. Pięknie. I o wiele łatwiej i szybciej niż tą zasadą M P pięć. Szczerze powiedziawszy. Ta broń po prostu, wiecie, jest celniejsza, mocniejsza, bardziej precyzyjna, nie? Okej, jeszcze raz. Podczas strzelania ze snajperki najlepiej leżeć. O, wystrzeli tą z moździerzy. Najlepiej właśnie jest leżąc, bo zademonstruję wam stojąc. Co w nich się macha na wszystkie strony, trafi, to jest po prostu sztuka. Okej, musimy tam stąd szybko. O, praktycznie bez ran zeskoczyliśmy. Ten gościu w helikopterze nas jeszcze nie widzi. Ale zaraz pewnie to nadrobi. A może uda się go jednym celnym strzałem, tak jak wtedy ściągnąć. Czy jedną taką serią wtedy go ściągnęliśmy gościa. Ale... Cholera, że ten helikopter by się na dłuższą... Znaczy na krótszą taką nawet chwilę zawisnął w powietrzu, to by gościu był już mój. A tak o. Oni sprawdzają teraz, czy coś tam się dzieje, a ja... Kurde, miałem taką okazję. Trzeba skorzystać z okazji i trafić go w łeb, ale... O, o, o. O, pięknie. Tak miało być. Tak miało być wcześniej, nie? <laughs> Okej, idźmy dalej. Nie będę tego rozwalał, szkoda amunicji. Szczerze powiedziawszy. Szczególnie, że nam się przyda w tym, tym frag-, w tym fragmencie.
It looks like they're pretty excited about the damage to the communications tower. I'm headed in, but I need a diversion.
Okej, pójdźmy sobie z tym.
Why don't you blow up the armory in their camp?
E, rozwalać ich tutaj po cichu, bo ich tu trochę będzie.
That should create enough of a distraction for me to slip through.
O, dobrze, że jest saving.
So, you're telling me to blow something up to divert their attention from the other thing I blew up? Brilliant.
Hm.
Idziemy tu. Tu, tu, tu. I tutaj będą gdzieś goście, więc już idziemy. O, nie. To krzak akurat, ale zobaczcie. Ciach, ciach, ciach. Prawda? O, nawet czterech pokazało i jednego ja nawet nie zobaczyłem. Gdzie on jest w takim razie? Dwóch? No ja widzę tylko trzech. <laughs> O, pięciu! Świetnie. Ale i tak, może uda się tam podejść, rzucić granata. Jakoś tam, wiecie, odwrócić ich uwagę. Dobra, podbiegnijmy kawałek. Rzućmy granata.
Hello?
O, gościowi pod nogami wybuchło. Ale przeżył skubany. O, Frap zaczyna lagować, czyli już miejsca mu brakuje. Fraps wytrzymać do następnego save'a tylko.
Got it!
O ty Franco.
Can do!
To był błąd z tym granatem jednak. Teraz mamy nikłe szanse na przeżycie.
Yes, sir!
Fuck.
Full on!
W sumie bez pancerza dalej będzie problem dać radę w ogóle. Więc chyba będę musiał dać się zabić.
Something for you!
Gdzie tu? Kurde! Ty to na mnie jesteś. Boże, jakie... Ja mówię, że oni nie mają cela, nie? O, tu jest, tu jest, tu jest. Kurde. Tu jest jeszcze jeden. Tu gdzieś jest chyba. O nie, tu. Wiecie, że nie wiem? Dobrze mówiłem, tu jest. Cienko u mnie z życiem. Ale podniosłem apteczkę, jest dobrze. Tu jest save. Dawaj save'a. O, dobrze. Tak więc kończę ten odcinek. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, do zobaczenia w następnym odcinku, w którym to spotkamy się z Doylem. Cześć.